To jest druga część serii o indukcji drzew decyzyjnych. W poprzedniej części szczegółowo omówiliśmy sobie własności entropii, jak ją wyznaczać, a teraz przechodzimy do pierwszego z bardzo prostych algorytmów, który będzie wykorzystywał właśnie tą własność entropii, żeby jakoś porządkować dane i żeby wytwarzać drzewa decyzyjne, a potem, jak zobaczymy, również reguły decyzyjne. Przypominam, że jesteśmy na stronie, do której link umieszczę pod tym filmem. To jest strona, która opisuje wszystkie ćwiczenia, o których mówimy, i że ta prezentacja ma charakter bardziej ćwiczeń niż wykładu, czyli zakłada, że będziecie sami wykonywali poszczególne zadania i uczyli się w ten sposób, jak ten najprostszy algorytm działa. Mamy tutaj przykładowy zbiór danych, którego będziemy używali w naszych rozważaniach. Na razie on ma 8 przypadków, potem w jednym podpunkcie dodamy jeszcze dziewiąty trudny przypadek. Jak widać, mamy trzy atrybuty warunkowe: wzrost, kolor włosów i kolor oczu. Ten wzrost nie jest podany jakoś szczególnie dokładnie, mamy tylko wartości niscy, wysocy. Tutaj mamy blondynów lub blondynki, rudych lub rude i ciemnowłosych, powiedzmy brunetów, brunetki. Oczy niebieskie, brązowe, niebieskie, niebieskie, brązowe, czyli też mamy tylko dwa kolory. I atrakcyjność, którą ktoś sobie w jakiś tam sposób wypełnił, jest tylko plus minus, czyli to również jest atrybut binarny. Czyli mamy bardzo, bardzo prostą sytuację. Oczywiście prostą dlatego, że musimy sami to wszystko policzyć. Sama metoda będzie działała dla dowolnie dużych danych i dla wielu atrybutów. Przechodzimy do algorytmu ID3. Zapisz ogólną formułę na zysk informacyjny na jakimś atrybucie A, który jest użyty po to, żeby podzielić przypadki, które są klasyfikowane decyzją D. Czyli to jest odwołanie się do wiedzy, którą powinniście mieć z wykładu, jeżeli czytaliście materiały wykładowe lub uczestniczyliście w wykładzie. Wcześniej, omawiając entropię, mówiliśmy o interpretacji pełnej entropii warunkowej i tutaj nawiązujemy do tego punktu, czyli zakładamy, że mamy pewien zbiór elementów i dzielimy go na ileś kategorii, ileś podzbiorów. No i pamiętacie, jak mówiłem o tym, jaka jest interpretacja, jaka jest prosta, intuicyjna interpretacja tej pełnej entropii warunkowej. Także tutaj właśnie korzystamy z tej własności entropii warunkowej I pytamy, ile zyskaliśmy na tym podziale. Ja omawiając ten punkt 12 tutaj, mówiłem właśnie też o tym, że możemy porównywać entropię taką surową całego podzbioru i podzielonego na kawałki, właśnie dlatego, że robimy tam takie sprytne ważenie licznością czy proporcją tych podzbiorów. Także właśnie o to tutaj pytamy. Jaka jest formuła na to, ile zyskaliśmy informacji na podziale? Jeżeli wiecie, zapiszcie to sami na przykład na kartce albo w jakimś edytorze, a jeżeli nie, no to musicie poczekać na odpowiedź. Information gain atrybutu A to jest entropia samej decyzji, czyli jaki był bałagan, zanim jeszcze zaczęliśmy porządkować, odjąć właśnie entropia warunkowa, czyli decyzji podzielonej wedle atrybutu A. Tak sobie to skrótowo zapisujemy. No to teraz zadanie dla Was. Oblicz entropię samej atrakcyjności, czyli tak naprawdę patrzymy tylko na tą kolumnę. Nie interesuje nas to, że to jest jakieś tam 8 przypadków o konkretnych numerach 1, 2, 3, 4, tylko mamy po prostu 3 przypadki pozytywne, 5 negatywnych, tak? Czyli proporcja 3 do 5. Obliczcie wartość tej entropii przy założeniu podstawy logarytmu równej 2. Ok, odsłaniamy tą wartość. 0,955. Co nam to mówi, odwołując się do poprzedniej prezentacji o entropii, gdzie mówiliśmy, że entropia zmienia się od zera do tak naprawdę nieskończoności, ale tutaj mamy tylko dwie możliwości i gdyby była jedna druga, jedna druga, to entropia by nam wyszła 1. Skoro nam wychodzi 0,955, to znaczy, że jest prawie idealny bałagan, tak? Chociaż 3 do 5 to się wydaje jakieś takie duże wahnięcie od 4 na 4. Tak? O całą jedną jednostkę, więc można powiedzieć, że entropia tutaj w sensie takim liniowym spodziewalibyśmy się może tego, że ona powinna spaść bardziej, no ale spadła akurat o tyle. Narysuj drzewo z 8 przypadkami, tymi 8 z tabeli, podzielonymi na dwa podzbiory o różnym wzroście. Tak? Czyli teraz powinniście narysować drzewo, w którym w jednej gałęzi są osoby niskie, a w drugiej gałęzi są osoby wysokie. Tak wygląda to drzewo. Patrzymy na to, jak dzielą się poszczególne przypadki w sensie ich decyzji. Tutaj mamy 1, 4, 8 plus minus minus, czyli to jest jedna osoba atrakcyjna, to są dwie osoby atrakcyjne i trzy nieatrakcyjne. Znowuż z punktu widzenia entropii interesuje nas ta proporcja przypadków. Kolejny punkt. Oblicz atrakcyjność pod warunkiem podziału względem wzrostu. Czyli w tym momencie właśnie liczymy to, co tutaj mieliśmy w punkcie pierwszym, a konkretnie ten jeden składnik, czyli tą pełną entropię warunkową. Przypominam jeszcze raz, że to jest entropia w każdej z tych podgrup, ważona potem poprzez proporcję, czyli liczność tej podgrupy. Czyli tutaj będzie 3 przypadki na 8, a tutaj będzie 5 przypadków na 8. Czyli tu będzie 3 ósme, tu będzie 5 ósmych razy entropia w tych dwóch podgałęziach. Liczymy. I oto mamy odpowiedź. 3 ósme razy coś coś i 5 ósmych razy coś coś. Ostatecznie 0,951. Czyli gdybyśmy chcieli porównać te dwie wartości przed podziałem i po 0,955, 0,951, no to szału nie ma. De facto zrobiliśmy jakiś podział, ale entropia nam mówi, a konkretnie ten zysk informacyjny z punktu pierwszego, że zysk jest niewielki. Możecie teraz policzyć dokładnie, ile jest zysk informacyjny tego konkretnego atrybutu, czyli wzrostu. Jak bardzo on nam dobrze podzielił te osoby. No i mamy 4000. No to teraz dzielimy te same 8 przypadków na podzbiory, ale tym razem używając innego atrybutu, kolejnego, czyli koloru włosów. Mamy, że kolor włosów blond to są te 4 przypadki, rudzi lub rude jeden przypadek i bruneci, brunetki 3 przypadki. Także narysujcie teraz to drzewo. Drzewo wygląda w ten sposób. Jak widać, ciemnowłosi wszyscy są wedle naszego decydenta nieatrakcyjni. Rudowłosi lub rudowłose wszystkie atrakcyjne i blondyni, blondynki pomieszani. No to skoro już przećwiczyliśmy to poprzednio na wzroście, to teraz możemy policzyć entropię, pełną entropię warunkową całego zbioru przy założeniu podziału na kolor włosów, czyli bałagan w podgrupach, potem normalizowany, czy pomnożony przez znormalizowaną liczność tych podgrup. Wartość pół. No to teraz możemy, podobnie jak poprzednio, policzyć różnicę na entropii decyzji wszystkich przypadków niepodzielonych na żadne kategorie i podzielonych po kolorze włosów. Zobaczmy, ile wyjdzie.
Ok, to było proste, można było w głowie policzyć, że ten zysk informacyjny jest zdecydowanie większy. No to na koniec został nam jeszcze trzeci atrybut z naszych danych, kolor oczu. Tak, także rysujemy znowuż drzewko dla wszystkich przypadków podzielonych po kolorze oczu. Tutaj widać, że mamy niebieskie oczy plus, plus, minus, minus, plus i brązowe minus, minus, minus. Czyli nie jest źle, bo wszyscy brązowo-ocy z jakiegoś powodu zostali ocenieni jako nieatrakcyjni, natomiast i w tym sensie to jest czysty podział, czysta grupa. Natomiast niebiesko-ocy są wymieszani, więc ciekawe, co nam powie entropia. Oblicz entropię warunkową, pełną entropię warunkową przy takim podziale. 0,607, czyli dla kompletu i dla jasności zysk informacyjny wynosi. Tak, jak widać, oczy nam przyniosły 0,3. No i teraz patrzymy, który atrybut przyniósł nam największy zysk informacyjny, czyli najbardziej spadł entropię, czy najbardziej zmniejszył entropię i najlepszym atrybutem jest włosy. Czyli nasz algorytm, który jest algorytmem zachłannym, podejmie nieodwołalną decyzję w tym momencie, żeby użyć włosów, koloru włosów, po to, żeby podzielić nasz zbiór danych. Czyli tutaj narysowaliśmy sobie te drzewko włosowe i widać, że możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że właśnie osoby ciemnowłose są nieatrakcyjne, osoby rudowłose są atrakcyjne, a co do osób blondowłosych, blondynów, blondynek, jeszcze coś musimy tutaj zrobić, musimy jakoś je podzielić. Tu jest informacja o tym w 13 punkcie, że musimy ten lewy węzeł jeszcze jakoś przetworzyć dalej, ale który atrybut na pewno nie pomoże nam, w tym, żeby te cztery przypadki jeszcze jakoś dalej rozdzielić. Który to atrybut jest już wykluczony? No oczywiście atrybutem wykluczonym jest ten, którego użyliśmy, czyli kolor włosów, bo oni wszyscy są już blondynami, blondynkami, tak? Także ten jeden atrybut wypada. Czyli teraz patrząc na naszą tabelę, zwróćcie uwagę, że możemy wykluczyć jedną kolumnę, możemy wykluczyć te przypadki, które już są w tych innych podkategoriach, nimi się w tym momencie nie zajmujemy. Jesteśmy tutaj, w tym jednym węźle i tylko ten węzeł się dla nas liczy, czyli odpadają wszystkie atrybuty, które są wyżej w drzewie już użyte.
I odpadają wszystkie przypadki, które są gdzieś tam w innych jakichś węzłach. Czyli można powiedzieć, że ten algorytm można teraz uruchomić rekurencyjnie, tylko po prostu z mniejszą tabelką danych. Jakieś tam kolumny wypadły, jakieś tam wiersze wypadły i cała procedura zaczyna się identycznie od nowa. No to teraz zobaczmy, co możemy zrobić z tym lewym węzłem. Mamy tutaj naszą uszczuploną tabelkę i teraz na nią patrzymy. Znowuż liczymy entropię naszego atrybutu decyzyjnego, tylko dla tych czterech przypadków. Jeżeli macie jeszcze w pamięci poprzednią prezentację o entropii, to możecie z głowy powiedzieć, ile wynosi entropia przy podstawie logarytmu równej 2. Jedynka. Atrakcyjność pod warunkiem podziału po wzroście. Wzrost jest short i tall tylko. Short mają plus minus i tall mają plus minus. Czyli i tu, i tutaj mamy maksymalny bałagan i równoliczne grupy, także znowuż w głowie moglibyście policzyć, ile wyniesie ta entropia. Ona wyniesie 1. W związku z tym, ile wynosi information gain? Nic nie zyskaliśmy. Dalej liczymy, jak by zmieniły się te rozkłady warunkowe atrakcyjności przy podziale po kolorze oczu, który jak widać dokładnie jest skorelowany w 100% z atrakcyjnością, także policzcie tą wartość. I ta entropia wynosi 0, pełna entropia warunkowa, to znaczy ile zyskaliśmy? 1, czyli wiemy, jakiego atrybutu użyjemy, tego, który dał nam największy zysk informacyjny. Narysuj kompletne drzewo, który atrybut nie został wcale użyty. Nie został wcale użyty atrybut wzrost, chociaż on coś tam chciał nam powiedzieć, ale niewiele. Czyli stąd płynie dla nas nauczka, że nie wszystkie atrybuty, które mamy, mogą zostać wykorzystane w drzewie. Jaki rodzaj atrybutów będzie zawsze faworyzowany przez tą miarę information gain? Które atrybuty najlepiej zawsze będą się sprawdzały w roli rozdzielaczy przypadków na poszczególne czyste klasy decyzyjne? Zwróćcie uwagę, jak liczy się ten information gain. Wracamy do punktu pierwszego. To jest różnica na entropii decyzji odjąć to coś. I teraz nie mamy wpływu na to H od D. Tak, to jest jakaś tam liczba, nic z tym nie zrobimy. Ale pytamy właśnie, bo tutaj działa to A, jakie A spowoduje, że chcemy, żeby to było jak najmniejsze, żeby ta entropia była jak najmniejsza. Czyli jakie rodzaje atrybutów będą dzieliły cały zbiór danych na takie podgrupy, w których są czyste, entropia jest jak najniższa, tak? Czyli najlepiej 0.
Jak podzielić zbiór danych na kawałki takie, żeby w każdym kawałeczku była na 100% tylko jedna decyzja? Tak, to było pytanie takie, że ci co wiedzieli, to wiedzieli, a ci co nie wiedzieli, to nie wiadomo, czy wpadli na dobrą odpowiedź. No takie atrybuty, które mają po prostu bardzo dużo różnych wartości, bo im więcej różnych drobnych wartości, tym większe prawdopodobieństwo, że każdy przypadek lub malutka grupa przypadków będzie pogrupowana względem tej wartości, a najlepiej byłoby mieć taki atrybut, który po prostu jest w ogóle, ma inną wartość dla każdego przypadku. Tak jak tutaj w tej tabelce mamy numer przypadku. Gdyby się tak nie daj Boże zdarzyło, że numer przypadku staje się atrybutem, no to taki algorytm by z wielką radością natychmiast wybrał taki atrybut, bo on by spowodował, że nasz zbiór 8 przypadków dzieli się na 8 gałązek, 8 zbiorów, 8 podzbiorów. W każdym podzbiorze mamy tylko jeden przypadek, no i oczywiście on ma tylko jedną <laughs> decyzję, no bo nie może być inaczej. I w związku z tym entropia w każdym z tych podzbiorków wynosi 0, mnożona razy 1/8, sumarycznie wychodzi 0, czyli tutaj H od D pod warunkiem A wynosi 0, czyli zyskujemy najwięcej jak się dało. Czyli nie tylko oczywiście ten taki śmieszny przykład z ID, bo to raczej się nie zdarzy, ale na przykład gdybyśmy mieli wzrost podany nie jakoś tam bardzo zdyskretyzowany, tak jak tutaj niscy, wysocy, tylko z dokładnością tam do cali, albo do centymetrów, albo do milimetrów, no to im właśnie większa drobnoziarnistość tego atrybutu, tym lepszy on by się okazywał. I stąd jest to pewna wada, bo z jednej strony algorytm chce dobrze i trudno go za to winić, a z drugiej strony odpowiedzialność tkwi na osobie uruchamiającej ten algorytm, żeby była świadoma tej tendencji czy tej chęci algorytmu, że on właśnie bardzo chętnie wykorzysta tą własność. Także pewnie chcielibyśmy się jakoś przed tym zabezpieczyć i powiemy sobie na kolejnych prezentacjach, jak się przed tym zabezpieczamy. W tym momencie kończę tą część i w kolejnej części zajmiemy się kwestią wytwarzania reguł z drzewa, reguł, które są zupełnie inną reprezentacją wiedzy.